Dzień dobry Państwu, witamy w naszym live'ie Kultury Liberalnej. Jest ze mną pani doktor habilitowana Karolina Wigura. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry pani doktor, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Bardzo miło, że możemy z Państwem jeszcze przez chwilę przed świętami porozmawiać. Powiedz, Karolino, jak Twoje przygotowania do świąt? Czy wszystko już gotowe?
Jakie przygotowania? Nie, ja muszę powiedzieć, że to wszystko będzie chyba dzisiaj w jakimś szaleństwie nocnym, ponieważ na dobrą sprawę ja nie wiem jak państwo i nie wiem jak ty, Kasiu, ale ja w pracy zdalnej pracuję 2 razy wolniej niż zwykle, w związku z tym wszystko zajęło mi więcej czasu niż zawsze i tylko i wyłącznie mam upieczone jakieś ciasta, zresztą ze smutkiem upieczone, bo zawsze piekę je w gronie przyjaciółek i również w twoim miłym gronie, a tym razem trzeba je było piec samemu. No i tak, a jak twoje przygotowania do świąt?
Muszę Ci powiedzieć, że bardzo podobnie, to znaczy wcale właściwie jeszcze nie są gotowe święta. Tym bardziej, że w tym roku one będą dziwne z racji tego, że nie wolno się za bardzo ze sobą spotykać i że potrzebna była oprócz zwyczajnej świątecznej logistyki jeszcze taka dodatkowa, powiedziałabym covidowo-kwarantannowa, no bo najbardziej bym się bała i najbardziej bym nie chciała, broń Boże, zarazić kogoś z mojej rodziny, ze starszych członków tej rodziny, w związku z tym no tak się bardzo wszyscy zastanawiamy, przeliczamy i no jednak kilka osób starszych do nas nie dołączy, bo się boją, po prostu boją się w tej chwili jakichkolwiek spotkań. Także te święta będą bez seniorów i to jest bardzo trudne i smutne. Tym bardziej, że z seniorami to jest jakoś tak, że może właśnie święta są ważne i cenne, dlatego że się z nimi możemy spotkać, a w tym roku tego nie będzie. I to też jest dodatkowy problem, jest taki, że nawet jak sobie myślę, bo tak zastanawiałyśmy się z moją mamą, czy z prababcią się łączyć na przykład przez Skype, no ale o ile dla młodszego pokolenia te nowe media są ratunkiem w bardzo wielu sytuacjach, o tyle dla tego pokolenia 80+ tutaj pojawiają się pewne problemy. Ja wiem, że są osoby, które właśnie w tej generacji doskonale sobie radzą z nowymi mediami i takie osoby też na szczęście znam, ale przeważnie jednak po pierwsze pojawiają się problemy techniczne, poza tym też brak przyzwyczajenia sprawia, że ta namiastka prawdziwego kontaktu staje się jeszcze bardziej bez sensu, bo ona już w ogóle zamiast, żeby było nam trochę przyjemniej, to robi nam się jeszcze bardziej smutno.
No właśnie, to są jakieś takie strasznie dziwne czasy, w których troska o starsze pokolenie w rodzinie polega na tym, żeby się z nimi nie widzieć. W związku z tym no, my na przykład podjęliśmy decyzje takie bardzo ostrożne, to znaczy, że na dobrą sprawę nie będzie takiego dużego spotkania rodzinnego, jak było zawsze, co roku, tylko i wyłącznie takie małe mikołajowe poczty, które będą rozwoziły mikołajowe podarki po mieście. Natomiast nie będzie niestety tego, żeby się spotkać w rzeczywistości. No ale mamy takie poczucie, że jest bardzo trudno wziąć odpowiedzialność za konsekwencje tego rodzaju spotkania. Były w mediach kilkakrotnie takie historie, które wyglądały w ten sposób, że ktoś zorganizował nawet niewielkie spotkanie rodzinne i potem to się skończyło tragicznie i to nie tylko właśnie dla osób w tym wieku seniorskim, o których mówisz, ale właśnie dla osób w naszym wieku. W związku z tym uważamy, że po prostu to byłaby za duża odpowiedzialność, żeby organizować taką zwykłą po prostu, takie zwykłe święta. No może powinniśmy się pocieszać w ten sposób, że po to nie organizujemy tych świąt i po to nie widzimy w tak zwanym realu tych starszych członków rodziny tym razem, żeby zobaczyć ich za rok. Może to tak jest. Ale z drugiej strony czytam to, co napisała Maja Komorowska w mediach społecznościowych i napisała tak, że to jest Wigilia, to są święta roku pierwszego. I my tak naprawdę nie wiemy, jakie będą te następne święta. Możemy mieć tylko nadzieję, że znajdziemy się na liście do szczepień i że te szczepienia będą szły na tyle sprawnie, że za rok to będzie wyglądało trochę inaczej.
Powiem Ci, że ja w tym roku przeżywam jakieś bardzo dziwne emocje, bo jestem ostatnią osobą, która by lubiła pracowe śledziki, a w tym roku potwornie mi ich brakuje, muszę powiedzieć szczerze, i to, że się nie spotkam z moimi koleżankami i kolegami właściwie z żadnej z prac, to jest dla mnie trudne. I nawet jak się właśnie zastanawiam nad tym, dlaczego mi tego brakuje, to myślę sobie, że to nie tyle o śledzika chodzi, ile o to, że w ogóle się nie widzieliśmy tak strasznie, strasznie dawno. I zastanawiam się właśnie nad tym trochę, co powiedziałaś, cytując Maję Komorowską, czy to już tak zostanie, czy to już tak będzie, czy po prostu zaczęliśmy żyć w jakiejś zupełnie nowej erze, nie tylko dlatego, że jest wielka koniunkcja Jowisza i Saturna i wkraczamy w erę Wodnika, ale również dlatego, że no to będzie już taka nowa era C, jak COVID.
No właśnie, bo nam się wydaje wszystkim, że, znaczy może nie wszystkim, ale wielu osobom, które chciałyby już teraz się zaszczepić na koronawirusa, ja muszę powiedzieć, że mnie jest tak trudno wytrzymać to, co się dzieje w ostatnich miesiącach, że właściwie jak tylko będzie pierwsza możliwość, to ja zapisuję się na listę. Ale trochę to jest tak, że ulegam jednocześnie takiemu złudzeniu, że po tym, jak te szczepionki się już pojawią w Polsce, to będzie można po prostu właśnie wrócić do normalnego życia w ciągu 2-3 miesięcy. Ale przecież tak w ogóle nie musi być. To znaczy, po pierwsze wyszczepienie całej tej olbrzymiej części populacji, która jest potrzebna, żeby szczepienie było efektywne, będzie trwało wiele miesięcy. No i po drugie, ten wirus mutuje. I nawet jeżeli jest tak, jak mówią twórcy tej szczepionki Pfizera, że ona będzie nadal skuteczna nawet w przypadku tej nowej mutacji londyńskiej, może nazwijmy, chociaż to może trochę brzydko oskarżać Londyn o tę mutację, no to pojawią się najprawdopodobniej nowe mutacje i tak będziemy może musieli przyjmować taką szczepionkę raz na rok. I tak myślę sobie o historii zarazy jako takiej w naszym świecie europejskim. I najdłuższym epizodem czarnej śmierci w Europie to jest epizod 7-letni. Czyli my cały czas jeszcze nasze mózgi, mam wrażenie, znajdują jakoś przyjemnym myślenie, że to jest tylko epizod, że to się za chwilę skończy, że jutro się obudzimy w tym poprzednim świecie, w którym chodziliśmy wszyscy tłumnie na spotkania z ludźmi, wychodziliśmy na ulicę, do sklepu, do teatru i gdziekolwiek teraz można wymienić. A tak naprawdę to jest tylko rok pierwszy. Wydaje mi się, że to jest, warto to trzymać w pamięci, bo nasze życie się, ja mam wrażenie, nieodrobnie zmieniło.
Myślę, że masz rację i myślę też o tych szczepionkach sobie ostatnio, ponieważ nie czuję się na siłach, żeby mówić tutaj z poziomu biologii molekularnej czy medycyny, bo po prostu nie jestem ani lekarką, ani biolożką molekularną. Natomiast ja widzę wielką nadzieję tutaj i moje oświeceniowe serce i umysł się bardzo cieszą, że ludzkość, która popełnia mnóstwo błędów i lista grzechów ludzkości jest gigantycznie długa, jednak ma również rozum, dzięki któremu mogą naukowcy i naukowczynie wymyślać, wynajdować szczepionki i to właśnie tak obłędne jak ta szczepionka, która teraz została już zarejestrowana i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie. Szczepionka, która bazuje na po prostu technologii biologii molekularnej niewiarygodnej. Przecież jeżeli się o tym poczyta, jak to jest wszystko zrobione, to jest to coś wspaniałego. I myślę sobie, że to jest bardzo bardzo dziwny moment, bo mamy właśnie taką szczepionkę, która jest Rolls-Royce'em wśród szczepionek, absolutnie. Jeżeli porównamy to ze szczepionkami, które myśmy przyjmowały jako dzieci albo którymi nawet szczepiłyśmy nasze dzieci, to ona jest o kilka generacji lepsza. A mimo to budzi gigantyczne obawy. I bardzo dużo ludzi twierdzi, że w takim najłagodniejszym wariancie poprzyglądam się, co będzie, jak inni zareagują, bo te badania były krótkie. I tutaj dla mnie na przykład taką informacją niezwykle krzepiącą, poza tymi danymi, których nie rozumiem za dobrze, ale wydają mi się one fantastycznie ciekawe, taką informacją jest to, że ta szczepionka jest przetestowana na większej liczbie ludzi niż wiele innych szczepionek testowanych przez o wiele dłuższy czas nawet, czyli to zarzucanie, że ona jest za mało przetestowana, jest po prostu niesłuszne, jest błędne. Więc ja też, tak jak ty, czekam na to, aż ta szczepionka się pojawi i będzie dostępna dla osób spoza służby zdrowia. Mam nadzieję, że nasz rząd tym razem tego nie zepsuje i że po prostu ta akcja szczepień zostanie przeprowadzona i że tym razem pan premier nie będzie chciał udowadniać światu, że jesteśmy najlepsi, tylko może zrobi to tak, jak robią inni. Tym razem my się wzorujmy na kimś innym i spróbujmy to przeprowadzić po prostu sprawnie i składnie i sensownie. No i już w niedzielę pierwsi, z mojej perspektywy, szczęściarze będą mieli szansę się zaszczepić na koronawirusa.
No dokładnie. Wiesz, ja uważam, że w tej kwestii związanej ze szczepionkami jest bardzo ważne, żeby znaleźć jakby odpowiedni ton w mówieniu na ten temat. Dlatego, że ostatnia rzecz, którą ja bym chciała, to żeby to wyglądało w ten sposób, że tutaj z jednej strony są ludzie, którzy się na tym znają, albo mówią, że się znają, bo są też tacy oczywiście, wiadomo, że to w rzeczywistości medialnej zaraz się znajdzie mnóstwo ekspertów, tak jak zawsze z każdym gorącym tematem, ale że z jednej strony są ci ludzie, którzy są przekonani do tego, że ta szczepionka jest w porządku i oni stosują taki szantaż, to znaczy, że tak koniecznie trzeba i nie wolno mieć żadnych wątpliwości i jak ktoś ma wątpliwości, to po prostu jest ciemnym ludem i nie wolno tak. A z drugiej strony są ci ludzie, którzy mówią, no ale my w takim razie, skoro nas się obraża, to my w ogóle nie chcemy. I ja uważam, że jakby też tak rozumiem rolę takiego odpowiedzialnego centrum, to znaczy, że powinniśmy mieć taką rozmowę na temat tych szczepionek, która pozwala nam wyrażać wątpliwości, dlatego że to jest naturalne, że ludzie jak czegoś nie znają, albo jak my, ludzie, jak czegoś nie znamy, to się tego obawiamy. To jest zupełnie normalna reakcja i przypuszczam, że mechanizm poznawczy jest taki, że koronawirus jest straszny i wiele osób z nas jeszcze go w ogóle nie poznało, ale skoro do tej pory myłam ręce, nakładałam maseczkę i byłam w dystansie społecznym, to może to wystarczy, już nie trzeba tej szczepionki, prawda? Jest mnóstwo tego rodzaju myślenia, wcale nie u jakichś przeciwników szczepionek, tylko właśnie u osób, które, ja bym powiedziała, mają uzasadnione prawo do tego, żeby się obawiać czegoś, czego nie znają. I teraz w takim razie myślę, że taką misją osób, które się wypowiadają z perspektywy takiego centrum, ja rozumiem kulturę liberalną też jako takie centrum, to jest właśnie takie tłumaczenie, podawanie też tych bardzo skomplikowanych informacji w sposób, które są po prostu łatwe do przyswojenia, bo umówmy się, ani ty, ani ja do końca nie rozumiemy tego, co jest pisane w tych badaniach dotyczących szczepionek. Tutaj pisze pani Brygida do nas, że nie trzeba przekonywać jej do szczepienia. Cieszę się, bo mnie też nie trzeba, ale ja wypowiadam jednak za każdym razem takie zdanie, że ja jestem też człowiekiem, też się obawiam nowości. Każdy, kto wie troszeczkę więcej na temat leków i przemysłu farmaceutycznego, może powiedzieć, no tak, ale też oczywiście w tym przemyśle też dochodzi do nadużyć i to też powinniśmy sobie powiedzieć, a jednak przypuszczam, że kiedy dodamy argument do tego solidarności i takiej odpowiedzialności za innych i pewny taki argument związany ze zdrowiem publicznym, to jednak ten argument przeważa. To znaczy, że ja wolę się zachować w tej sytuacji odpowiedzialnie i solidarnie. A jeśli chodzi o tego rodzaju właśnie wypowiedzi medialne, które tłumaczą, wyjaśniają w taki sposób spokojny i naprawdę przejrzysty, to też Państwu bardzo polecam wywiad, który jest w aktualnej Kulturze Liberalnej z doktor habilitowaną Anną Wójcicką, bo to jest właśnie taki przykład bardzo dobrego wytłumaczenia osoby, która się na tym świetnie zna, ale w języku, który ja rozumiem. I to jest moim zdaniem wielkie, wielkie osiągnięcie.
No właśnie, bo to jest kwestia związana z tym, o czym rozmawiałyśmy na samym początku, od czego zaczęłyśmy. To jest kwestia, to co powiedziałaś o odpowiedzialności, że w tym roku się nie spotykamy, bo właśnie nie chcemy nikogo zarazić. I szczepionka to jest taki krok dalej. Jeżeli to jest możliwe, jeżeli to się da zrobić, to właściwie ja myślę, że ona też ma szansę stać się jakimś takim narzędziem do odbudowania zaufania, bo ten COVID jakoś tak nam zrobił w głowie, że wszyscy przed sobą nawzajem uciekamy i mi brakuje chyba najbardziej tego, żeby na ulicach naszych miast, żeby w naszych sklepach było mniej nieufności, która w tej chwili jest całkowicie uzasadniona. I to jest to okropne, tak naprawdę, jak się nad tym zastanowić, pojęcie social distancing, tego społecznego dystansu, I bardzo szybko WHO zresztą zdało sobie sprawę z tego, że to jest bardzo nieprzyjemne określenie i że lepiej byłoby mówić o dystansie fizycznym na przykład niż społecznym, ale to już było za późno, bo już ten social distancing się wgryzł nam w język i w głowy i trudno było cokolwiek z tym zrobić. Ale właśnie chciałabym, żebyśmy przy zachowaniu całej ostrożności i wszystkich obostrzeń jednak no, zrozumieli, że to też nie jest sprawa każdego z nas oddzielnie, ale to jest sprawa społeczna. I myślę, że to jest bardzo ważne. Karolina, a czego byś chciała życzyć czytelniczkom i czytelnikom Kultury Liberalnej na święta?
Ja bym chciała życzyć, żeby te następne święta były trochę lepsze niż te, albo żeby ten następny rok potraktował nas trochę lepiej niż ten. Bo to, że to jest wyjątkowo trudny rok w perspektywie ostatnich dziesięcioleci, to nie mam żadnych wątpliwości. I stąd życzę przede wszystkim Państwa dystansu, tak żeby znaleźć dystans w tej bardzo trudnej sytuacji i życzę też, żeby po prostu w tych trudnych warunkach znajdować tę miłość, na której właściwie powinno nam najbardziej zależeć w tym trudnym czasie. A czego ty życzysz, Kasiu?
No ja właśnie, poczekaj, się przygotuję.
A poczekaj, bo ja się też przygotowałam, ale tak mi było jakoś, tak się skoncentrowałam <laughs> na tych życzeniach, że w końcu nie pokazałam. Nie znalazłam czapki, ale chociaż bałwanka.
Ja znalazłam czapkę dzisiaj i będę teraz się wcielać w rolę świętej Mikołajki. Ja bym bardzo chciała Państwu przede wszystkim podziękować za to, że jesteście z nami, że czytają Państwo Kulturę Liberalną, że w tym czasie, który jest dla nas super trudny wszystkich, coraz więcej osób czyta Kulturę Liberalną i to jest jakiś taki dla nas prezent, który ciągle, ciągle nas zachwyca. I chciałabym Państwu życzyć, żeby te święta przyniosły nadzieję, żeby przyniosły dużo radości i żeby Państwo mogli być razem, nawet jeżeli to będzie takie bycie razem zapośredniczone, żebyście byli razem ze sobą. No i oczywiście tak egoistycznie też bym chciała, żebyście byli razem z nami. Można nam też dać prezent, bo jak się kogoś lubi, to można mu dać prezent. Zaczęliśmy na Kulturze Liberalnej zbiórkę świąteczną. Bardzo Państwa serdecznie zapraszamy do tego, żeby dołączyć do darczyńców i żeby wesprzeć nas jakkolwiek. Będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. A za to całe wsparcie, które dostajemy, nie na gwiazdkę, ale na co dzień, jesteśmy Państwu niewymownie wdzięczni, bo dzięki Wam to wszystko działa i to hasło, żeby sobie sprawić niezależne media na święta, wydaje mi się w punkt trafione i myślę sobie, że Nie tylko na święta niezależne media są potrzebne, ale na co dzień może jeszcze bardziej. Tym bardziej, że i teraz ostatni, o nie ma Michałka dzisiaj z nami właśnie, <laughs> jest nasz bohater.
A gdzie jest Michałek? Pani Małgorzato, Michałek jest w przedszkolu. Jeszcze dzisiaj, bo od jutra będzie z nami, bo święta się zaczynają.
A jeszcze na koniec, a propos tego, jak potrzebne są niezależne media, Karolina, nasza ulubiona rubryka, czyli głupota tygodnia.
Tak jest. Albo Mabena tygodnia.
Chciałabym cię na Mabena tygodnia. Tym razem Mabena prosto z Węgier. Pani minister polityki, pani minister do spraw rodziny węgierska oświadczyła, że walka o równość płac to jest zbędny wysiłek, ponieważ kobiety po prostu nie powinny zarabiać tyle co mężczyźni, gdyż mogą się realizować na innych polach. Na przykład mogą rodzić dzieci, więc po co im pieniądze? Co ty na to?
No ja nie wiem, czy to w takim razie pani ministra wycenia te dzieci, że one w takim razie można jakoś tak wycenić, to jest tak jak zarabianie pieniędzy, ale podchwycę pierwszą część tego myślenia i powiem, że ja kupuję. To znaczy, nie wiem, czy pamiętacie Państwo, że był parędziesiąt lat temu taki słynny eksperyment, który się nazywał Brązowe oczy, niebieskie oczy. I tam w skrócie chodziło o to, że klasa została podzielona na niebieskookie i brązowookie dzieci i raz niebieskookie dzieci, raz brązowookie dzieci były wyposażane w pewne przywileje, których nie mogli mieć inni, bo mieli ten inny kolor oczu. Więc może by tak takie ćwiczenie z empatii, skoro pani minister węgierska sobie życzy, żeby kobiety nie zarabiały tyle, co mężczyźni, to może będą zarabiać przez chwilę więcej i wtedy zobaczymy, czy wypracujemy w naszych społeczeństwach, albo może chociaż w społeczeństwie węgierskim, nieco więcej empatii wzajemnej.
Ja się tylko martwię, że tym, że trendy z Węgier do Polski jakoś trafiają wyjątkowo sprawnie i szybko i że zaraz to może być podchwycone i to nie w tej twojej zmodernizowanej wersji, ale w tej wersji oryginalnej przez nasze Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej i to by było dla mnie niepokojące. Natomiast nie zaskoczyłoby mnie, ponieważ wiesz, co jest najgorsze w tych głupotach tygodnia, że one jakby są wyzute z suspensu, one w ogóle nie są zaskakujące, to wszystko jest podyktowane jakąś taką dosyć straszną logiką, ale jest ważne, żeby to wszystko wiedzieć, bo ja cały czas sobie myślę, że jednak trzeba o różnych rzeczach wiedzieć, chociażby po to, żeby się móc z nich śmiać i dlatego Wszystkim, czego chcemy na gwiazdkę, jest wsparcie przez Państwa Kultury Liberalnej. I bardzo Państwu dziękujemy. Dziękuję Ci, Karolino, za dzisiejszą rozmowę. Żałuję, że nie upiekłyśmy razem piernika w tym roku, ale wierzę, że upieczemy jeszcze nie jedną szarlotkę, nie jednego mazurka i nie jeden piernik.
Tak, bardzo Ci dziękuję i tak właśnie, proszę Państwa, tak o tym właśnie myślmy. Może tym razem nam się nie uda tak, jakbyśmy chcieli, ale to wszystko jest po to, żeby następnym razem nam się udało. Spotkania rodzinne w większym gronie można robić i w innych miesiącach. No trudno, bądźmy w takim razie bardziej twórczy w znajdowaniu tych różnych sposobów. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę, za przyjaźń i za wsparcie i też dziękuję bardzo, Kasiu, za ten świąteczny odcinek naszych rozmów.
Ja Ci bardzo dziękuję. Możecie Państwo, jeżeli mieliby Państwo ochotę, to oczywiście można nas oglądać na Facebooku Kultury Liberalnej, ale też na YouTubie. Można nas słuchać w wersji podcastowej. Także zapraszamy, polecamy się na święta i jeszcze przed Nowym Rokiem się z Państwem spotkamy, dlatego nie będzie żadnych chwilowo poważnych podsumowań. Na te przyjdzie czas za tydzień. Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.